Największy brzuch. Mój drogi czytelniku, muszę ci przyznać, że problem z tą sceną był ogromny. Choć temat był jasny, mianowicie opisanie otchłani literatury i fabuła również wydawała się oczywista, ocalenie cichej wody. To jednak moja wyobraźnia nie potrafiła poradzić sobie z tym wyzwaniem. Wiedziałem, że otchłań literatury musi być zbudowana na wzór i podobieństwo, jak piekło Dantego, z kręgów, z pewnych następujących po sobie poziomów. Ale jak? Woda? Z kręgów? A może właśnie tak? Woda z kręgów. Jednakże wracając do meritum, wiedziałem, że w otchłani literatury powinny być stopniowane największe grzechy i zbrodnie literackie, jak również najwięksi literaccy złoczyńcy. Zdawało mi się oczywiste, że na samym dnie otchłani literatury musi znajdować się władca zaświatów, mianowicie największy znany ludzkości brzuch, brzuch ogromny, przepastny, przeogromny, ogromniasty, po prostu największy, taki wielki, którego nikt nigdy w życiu nie widział. Brzuch wieloryba. I to był dobry pomysł. Problem w tym, że opadając na samo dno otchłani literatury, nie widziałem żadnych literackich zbrodniarzy. Po zaświatach nie oprowadzał mnie Wergiliusz. Widziałem zupełną pustkę, literacką czerń, w której nic się nie znajduje. Czerń, w której brakuje mus, brakuje weny. O dziwo, brakowało nawet boskiego głosu ostrzegającego przed złymi czynami. Nie było kar za literackie grzechy, brakowało też tortur za złe postępowanie. A może to brak postępowania jest grzechem, a karą jest samotność? I gdybym nie wyobraził sobie w tej chwili nadpływającego wieloryba, wiem, że moja literacka egzystencja zakończyłaby się, umarłbym i został sam aż do skończenia świata. Ale nie, oto on nadpływa, wieloryb, władca zaświatów, największa znana ludzkości tkanka tłuszczowa.
Ostrzeżenie przed prokrastynacją, symbol odkładania. Czułem, że wbrew słowom Adama cicha woda nie jest uwięziona w oczyszczalni ścieków, lecz we wnętrzu wieloryba, w jego brzuchu, w największym znanym ludzkości bycie, ogromnym, ogromniastym, przeogromnym, po prostu największym. A moje słowa potwierdziły się, gdy usłyszałem jakby poetycki głos cichej wody, wydobywający się z wnętrza wielorybiego brzuszyska. Wiedziałem, że negocjowanie z królem zaświatów nie ma sensu. Czułem, że wieloryb zaraz połknie mnie bez pytania. Widziałem wszystko bardzo wyraźnie. Czerń otchłani literatury, obezwładniającą mnie coraz to bardziej i bardziej. Widziałem króla tłuszczu, którego czarne kontury z trudem można było odróżnić od smolistego otoczenia. I cichą wodę widziałem, która bezmyślnie wpłynęła do paszczy wieloryba. I mimo, że widziałem to wszystko, to nie widziałem w tym akcji, nie widziałem w tym sensu, nie widziałem w tym nawet potencjalnego sensu w sensie akcji, która mogłaby się wydarzyć. Bo przecież jak ją uwolnić? Po co? Dla kogo? Choć moja cicha poetka mogłaby się na przykład rozpłakać na tyle mocno, że potok łez rozsadziłby brzuch wieloryba. Widziałem też inne rzeczy, których nigdy w życiu nie widziałem. Ale nie mogłem, po prostu nie mogłem. Próbowałem wyobrazić sobie nawet moją Beatryczę, z którą przeżywam szczęśliwe chwile w niebie, lecz nie byłem w stanie. Apatia mną owładnęła. Widziałem i przeżywałem tylko literacką czerń, w której nic nie ma. Szukałem końca tego utrapienia, końca samotności, a nawet końca końców, ale niczego nie potrafiłem znaleźć. Próbowałem nawet wyobrazić sobie tron mojego mistrza. Wystawałby on strzeliście do góry nogami, ponad ziemią, z syfonem, z odpływem, z deską sedesową, z delfinkami. Purgatorium. Lecz to wszystko nie trzymało się kupy. Jakby z definicji rzecz o otchłani literatury była skazana na porażkę.
Jakby nad tą księgą przeklętą ciążyło odwieczne fatum, którego przeznaczeniem była porażka. Moja porażka. I w tym momencie poczułem, że nadszedł czas, by uśmiercić cichą wodę, że w tym tekście nie ma już dla niej miejsca, że jest zbyt płaska, że jej poezja jest jak deska klozetowa, że jest zbyt płaska. Jakby to reguły literackiej gry nakazywały, by ciało cichej wody wraz z jej duszą i poezją przepadły w wiekuistym zapomnieniu. Czułem, że muszę się poddać przeznaczeniu, że takie są odwieczne prawa literatury, że nie da się jej już uratować, że muszę ją tutaj zostawić. I wtedy przypomniałem sobie wspaniałe oczekiwania związane z przedstawianiem coraz to kolejnych partii otchłani literatury, z wypunktowaniem coraz to kolejnych literackich występków, zaczynając od fanaberii przez bójdę, kłamstwo, a na bluźnierstwie skończywszy. Miały być też kary przyporządkowane do poszczególnych grzechów, mianowicie ignorancja danej twórczości, odrzucenie jej, a w końcu ośmieszenie autora i ostateczne jego potępienie. Ja, w lęku, brodzący w mule, uznałem, że czas się wreszcie wybić, odbić od dna i wypłynąć na powierzchnię, lecz czułem jednocześnie, jak ogrom nagromadzonego tłuszczu ściąga mnie na dół, na dno, jak mój brzuch nie pozwala mi wypłynąć. Ostatni raz pomyślałem o cichej wodzie. Spojrzałem na swój brzuch i wieloryb prysł. I chyba umarłem.